Ale wiesz, że to są robaki?
Boże, chcę nowego iPhone'a. Troszeczkę zamówię.
Nie. Aisha, sekundę, już nie zdążysz. O!
Nie patrz na mnie. Cześć wszystkim, tu Aisha, jesteście na kanale YOTO Toys. Zapraszam Was na nowy odcinek. Dzisiaj nagrywamy nowy challenge. Mamo, jaki?
Słuchajcie, tu mamy 15 kartek ze sklepami. Sklepy przeróżne. Jest coś z jedzeniem, jest coś, nie wiem, z ubraniami, z dodatkami. Są też sklepy elektroniczne, naprawdę tego jest sporo. I Aisha z 15 sklepów będzie musiała wylosować tylko 5 sklepów. I w wylosowanych sklepach Aisha będzie musiała zrobić zakupy w ciągu 10 minut do mini koszyka.
Co? Myślałam, że po prostu
Nie, Aisha, słuchajcie, równo rok temu był podobny odcinek, który twoim widzom naprawdę bardzo się spodobał. To były zakupy do mini torebki, torebki awokado, pamiętasz? I ty wtedy tak zaszalałaś i ogólnie był naprawdę super odcinek.
Tak.
I tym razem postanowiłam, że robimy zakupy do mini koszyka. Zgadzasz się na to? Tak?
Jeśli Wam też podoba się taki pomysł, to zostawcie łapkę w górę. Odliczam 3, 2, 1. Jest łapka w górę. Zaczynamy. Mamo, jakie są tu sklepy?
A nie powiem. Po prostu sobie wylosujesz po jednym i...
Dobrze. Oby był Apple Store, oby był Apple Store.
<laughs> Słuchajcie, Aisha nie traci nadziei na nowego iPhone'a.
No, czas na zmiany.
Zobaczymy. Aisha, ale naprawdę tu są na tyle przeróżne sklepy, że nie jestem pewna, chociaż nie wiadomo. Dobra, wylosuj sobie może pierwszy sklep.
Coś mi w tą stronę ciągnie.
<laughs> Dawaj szybciutko.
To.
Dobra, pokaż.
Action!
Idziemy do Action.
Tak. Jestem już przy Action. Zrobię ogromne zakupy.
Do małego koszyczka, nie zapomnij. I właśnie, masz tylko 10 minut, tak?
Tak, 10.
Wchodzimy i ja odliczam czas.
Dobrze, już widzę, już widzę.
Aisha, jesteś gotowa?
Tak.
Tak?
Do zakupów zawsze jestem gotowa.
No to czas. Start. Serio? <laughs> Co to jest? Czekaj, czekaj, co to jest?
Pokażę w domu, bo mi zabierasz czas.
Co to jest?
Błyszczyki jakieś.
No to już, pełny koszyk. Możemy iść do kasy.
Nie, nie jest pełny.
20 sekund. Co to będzie?
Jeszcze to.
Aisha już się nie mieści. Idziemy do kasy.
Zmieści się. Czekaj, czekaj. Co tu mamy?
No ty nawet nie oglądasz, co ty łożysz do tego koszyka. Słuchajcie, no minęła jeszcze nawet minuta, a Aisha już ma pełny koszyk.
To nie jest pełny koszyk.
Nie, nie pełny koszyk?
Boże, kubek.
Nie.
Tak.
Nie, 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 nie. A jak się rozbije?
Nie rozbij.
No to teraz musisz tak, wiesz, poprzesuwać to wszystko.
Nie.
Czarny na pewno?
Biegniemy dalej.
No, coś pożytecznego, tak?
Tak.
A na pewno to dla twoich tych ptaszków? Ale wiesz, że to są robaki? Co? Ale to jest do auta, wiesz?
Co? A nie ma nie do auta?
Może w innym miejscu. Mam nadzieję, że kolejny sklep, który ty wylosujesz, będzie jednak mniejszy i będą mniejsze zakupy.
No nie.
Ale to jest sztuczny kwiatek. A jeszcze może już?
Mamo, ty co roku wymyślasz ten challenge i co roku narzekasz.
Nieprawda.
Prawda? Ile czasu mi zostało?
5 minut.
No dużo. Co jest to lampka?
Aisza, ale co ty szukasz?
Lampki LED. Mój pokój będzie się świecił. Ja wezmę to, to, to.
Aisza, niecałe 4... Nie, nie, nie zmieści się. Nie, nie, nie rób tego. Nie, nie, nie.
Tak, tak.
Też wszystko spadło. Widziałam. Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Idziemy do kasy, albo nie, jeszcze.
Ale ty trzymasz w ręce. Aisza, to nie leży w koszyku, wiesz?
Już leży. Zaraz mi kubek spadnie.
Aisza, ja proponuję to odłożyć. <laughs> To też. Aisza, nie. Nie.
Tak, tak. Last Christmas I gave you my heart. Idziemy teraz do kasy, co kupiłam, pokażę w domu. Teraz drugi sklep. Proszę, chcę nowego iPhone'a, chcę nowego iPhone'a. Teraz tą ciągnie mnie stronę.
Jestem ciekawa, co Aisza wylosuje.
To.
Pokaż.
Pepco!
Jak? Chyba to nie Apple Store? Może być?
Nie, Apple Store.
Ale da się coś znaleźć w Pepco?
Myślę, że da.
Tak?
Tak, tak.
Idziemy?
I kolejny sklep, niestety nie Apple Store. A to jest Apple Store?
Jest. Okej. <laughs>
Idziemy do Pepco, na pewno znajdę dużo, dużo fajnych rzeczy.
Aisza gotowa? Na pewno. Czas start.
Jak dużo rzeczy, ja nie mogę się zorientować, co mogę wziąć. Ja już nie mogę znaleźć.
Aisza, w porównaniu z poprzednim sklepem, ty w minutę miałaś już 5 rzeczy.
A ile teraz?
A no prawie minuta minęła, a ty nie masz nic, pusty koszyk.
Bo nie wiem, co brać.
Słuchajcie, Aiszy entuzjazm skończył się na pierwszym sklepie. Ja naprawdę bardzo się cieszę.
Nieprawda. Wezmę ciebie.
To jest, wiesz, to jest...
Na rękę.
Tak.
Będę go nosiła dziś.
To przymierz.
Co to było?
Aisza, 6 minut zostało.
Ja szukałam tego. A gdzie jeszcze takie patyczki były?
O, to jeszcze fajne.
Ja chciałam takie patyczki, nie takie.
Takie świecące.
Tak.
Jeszcze 4 minuty ci zostało, ale ty masz
Sam spadł. Ile mi jeszcze czasu zostało?
2 minuty 30 sekund.
Co tak mało? Mamo!
O co chodzi, Aisza?
Mamo, a na tych karteczkach jeszcze będzie sklep zoologiczny?
Co?
Albo rybka, albo królika, albo chomika.
Aisza, chodźmy do kasy lepiej.
Kto chce zobaczyć u mnie królika, albo chomika, albo rybkę, to zostawcie łapkę w górę. I trzeci sklep. Ja nie tracę nadziei. To idzie bardziej.
Aisha, tylko właśnie, słuchaj. Niezależnie co ty wylosujesz, póki co nie robimy świątecznych zakupów, tak?
Co? Ja nie mogę tego obiecać.
<laughs> Dobra, wybieraj szybciutko.
Znowu w tamtą ciągnie mnie stronę.
O, Aisha, dawaj. Już Aisha trafiłaś na Action i Pepco. Co tym razem będzie?
Co?
Pokaż.
McDonald's? Co? Do koszyka, co mogę zmieścić w McDonaldzie do koszyka?
Zobaczymy, czy w ogóle ci się uda tam zrobić zakupy. Jak myślisz? Coś kupisz, czy nie?
Ja nie wiem.
Może się w ogóle nie zgodzą. O, albo nas z kamerą nie puszczą.
Zobaczymy. Idziemy coś zjeść.
Aisha, jak myślisz, uda ci się coś zamówić do takiego mini koszyczka?
Może uda się. Spróbujemy. Za chwilę ja, za chwilę ja. Dzień dobry, mam dzisiaj challenge. I chciałam się zapytać, czy mogłabym co mogłabym tutaj do tego mini koszyczka zamówić?
Zależy, na co masz ochotę.
Może cheeseburger,
Myślę, że do tego koszyczka zmieści się wszystko, nawet jak położysz kanapkę w tą stronę.
O!
wieśmak, cheeseburger, frytki i sok jabłkowy.
Średnie frytki?
Tak. Pani robi zamówienie do mojego mini koszyczka.
Proszę, wiem, co się zmieści.
Wszystko się zmieściło.
Daję torebkę, jeszcze soczek jabłkowy. Soczek, okej.
Dzięki. No. Ale super! Udało się! Świąteczne miasteczko McDonald's!
Będzie. Biegiem!
Zostały jeszcze dwa sklepy. Ja póki co nie tracę nadziei, ale też chcę sklep z taki zwierzęcy sklep.
No, ale dobra, okej. Naprawdę?
No, chcę kota albo psa.
Ej, dobra, losuj.
Uuuu.
Co tam? No mów.
Teddy!
No, widzisz zwierzęcy sklep Teddy, no to jakby Teddy Bear, misiowy sklep. <laughs> Idziemy.
Idziemy! Kolejny sklep. Już tracę nadzieję, że dostanę nowego iPhone'a.
Aisha, jesteś gotowa?
Ho, ho, ho.
Jesteś gotowa?
Tak.
Włączam. Już, czas start.
Oh my god. Ja nic nie wiem.
Ty nic nie robiłaś?
Jak coś złego, to nie ja. Zaraz biegniemy.
Czyli u nas jak zawsze, pchnęłam Maję? To nie ja.
To nie ja.
Coś uszkodziłam? To nie ja. Nie. <laughs>
Zmieścił się, widzisz? Można wziąć. I iść do kasy. Bierzemy.
Krokodyle jednak odłożyłam, bo był za ciężki.
A to po co?
To nic nie ułożę, jak widzicie.
Co będziesz z tym robiła?
Będzie sobie tak, tak, tak.
Ale to jak bombka na choinkę, czy po prostu? Nie, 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 nie.
Takich dwie paczki i już.
Ale 50 sztuk to jest w jednej. 50.
Już więcej nic nie potrzebuję.
Naprawdę?
Może jeszcze uda się przygarnąć krokodyla.
5 minut zostało, Aisza.
Pada śnieg, pada śnieg. Dzwonią dzwonki sań. Przepraszam, poniosło mnie.
Dasz radę, czy mam ci pomóc?
Nie dam rady, jestem wysoka.
Zmieści się czy nie? Ogólnie po co ci to?
Dla Jaskor. Jeszcze to. Może jeszcze, co to jest?
Nie wiem, jakiś pink.
Pink, the pink stuff.
Do sprzątania możesz akurat sobie załatwić.
O, jakie ciężkie. Ja teraz spadnę.
Aisza jest naprawdę dobrą aktorką. Ja ci nie pomogę.
Niegrzeczna mama. Pomocy, ratunku. Pokażę. Mam coś. Czekajcie.
Co miałaś pokazać? Właśnie to?
Nie, nie to. Zaraz pokażę.
Jak tracisz rzeczy?
Zaraz pokażę, zaraz pokażę.
Aisza, 2 minuty tylko.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Mama, stamtąd nagrywaj, nie. Stamtąd. Dobra. Dobrze, patrzcie. Schodzę po schodach. <laughs> Mamo, ja chcę to.
Nie zmieści się już, wiesz?
Zmieści. 12 sztucznych paznokci.
Ale musi być klej, czy takie samo przylepne?
Samo przylepne jest napisane, tak.
Na pewno?
Mamo, ile zostało czasu?
Równo 10 sekund. Wszystko masz? Idziemy do kasy?
Gdzie mój krokodyl?
Co? Nie tu! Chyba nie tu. Nie tu! Aisza, sekundę, już nie zdążysz. O, a on był tutaj.
Mój krokodyl, dlaczego ty mnie zawiodłeś? Dlaczego mnie sam nie mogłeś znaleźć?
Aisza, idziemy do kasy. Koniec.
Nie, nie, ja zostaję z nim. Na zawsze. 24 godziny w sklepie z krokodylem.
A wiesz, że to nie jest krokodyl, tylko dino. Dino.
O, Dino! Oj, sorry, krokodyle. Ostatni sklep. Teraz muszę trafić, coś trafić. Dobrze, nie Apple Store, nie zoologiczny, no to chociażby z Sephora.
Okej, jeśli nie... No, no, no. Sephora?
Losujemy. W tą stronę mnie ciągnie.
Mam nadzieję, że dobrze trafisz. Albo źle.
W tą.
Mniej wydatków też będzie dobrze.
O.
No mów. Co?
Rossmann.
Ale wiesz, w zeszłym roku ty super zastrzelałaś w Rossmannie. Może w tym roku też ci się uda.
No ja chciałam Apple Store albo Sephora.
<laughs>
Idziemy! Jesteśmy już w Rossmannie i widzę tak dużo rzeczy, że...
Czas start.
Co tam są? Co to jest?
Ale to jest fajne. To takie ogony syrenki, tak?
To wezmę. Tak, wezmę ten ogonek.
I patrzcie, 7 sekund i już coś mamy.
Jeszcze dla Mai, które tu wziąć dla Mai?
Może takie różowe ona lubi. A co to jest?
Co to jest? To jest jakaś maseczka.
No to może ogonki ona będzie chciała te jasno-różowe, tak?
Tak, weźmy.
Super.
Już.
Biegniemy dalej. Chodźmy, chodźmy dalej.
Przypomniało mi się, jak rok temu Aisha robiła zakupy do mini torebki. Naprawdę ona tutaj szalała w Rossmannie.
Ja też pamiętam. Będę też szaleć. Szaleć, szaleć.
Jaki masz?
Mamo, zaczekaj. Jeszcze jesteśmy na samym początku. Wezmę to.
Co znalazłeś?
Shreka! Maskę.
Słuchajcie, Aisha jest fanką Shreka. Kiedyś była fanką awokado, później Stranger Things, a teraz ona jest fanką
Shreka! Ile minut mi zostało?
8.
Co? Jak dużo?
8:30 nawet. Akurat nam się w domu skończył.
Nie uda się.
No właśnie Aisha lubi takie jedzonko.
Ej.
Owocowe, tak?
Krem z jabłek i jagód.
Aisha, ja proponuję ci nagrać filmik znów taki podobny, że jesteś bobasem albo maluszkiem.
To. Łapka w górę, kto chce taki filmik.
Nie, nie, Aisha. Nie, nie zmieści się, nie ma szans. Ale to jest fajny kalendarz, wiesz?
Bo zaraz. No.
To jest podwójny, kosmetyki i czekoladki.
Co? Nie, muszę go mieć.
<laughs> Nie ma szans.
A, no, taki dobry pomysł. Nie patrz tak na mnie.
Zobaczcie, czym to się wszystko skończyło.
Ja biorę to, to i jeszcze coś tam dołożę do koszyczka. Co? Jak szaleć, to szaleć.
Aisha, zapomniałeś koszyczek i jeszcze jeden kalendarz.
Wracam. Mamo, podtrzymasz mi?
Ale nie jestem koszyczkiem, wiesz o tym?
Koszyczek, koszyczek, potrzymaj. Ja wezmę ci telefon.
Ale wiesz, że tam czas się odlicza.
Wow, pomadka bubble tea albo Coca-Cola. Mamo, idziesz czy nie? Bo zaraz czas się skończy.
Naprawdę?
No.
Jestem twoim koszyczkiem.
No. Jeszcze tylko ostatnia rzecz. Mamo, trzymaj się. Już idziemy do kasy. Trzymaj się, już możemy jeść, bo ostatnia rzecz. Nawet jeszcze nic nie zadzwoniło. Jeszcze 50 sekund mam. Już wróciłam do domu. Zobaczcie, co mi się udało zmieścić do koszyczka.
Mini koszyczka. I tak, za pomocą mamy, ponieważ mama była trochę też koszyczkiem.
Za pomocą mamy.
Opowiadaj, ilu sklepach byliśmy?
W 5 sklepach.
Tak, dokładnie. I słuchajcie, na początku nam faktycznie jakoś nie szło, prawda?
No.
Aisha nawet była trochę zmęczona, ale pod koniec naprawdę w Rossmannie zaszalała.
A pani w McDonaldzie naprawdę nam pomogła. Jeśli pani to ogląda, to pozdrawiam pani, jest super.
Tak, pani nas uratowała, prawda? Ponieważ Aisha, słuchajcie, na początku w ogóle myślała, jak do McDonalda z koszyczkiem, co będziemy robiły? I nikt nam nic nie sprzeda. Tutaj naprawdę udało się. Dobra, opowiadaj, co kupiłyśmy?
Dobrze, zacznijmy.
Bo w sumie na filmie nie wszystko pokazałyśmy, prawda?
Kupiliśmy 2 kalendarze.
Najważniejsze, tak? Aisha od końca zaczyna. Słuchajcie, ten kalendarz widziałam i jeśli, nie wiem kiedy pojawi się ten filmik, jeśli jeszcze są, to w Rossmannie naprawdę cena jest dużo tańsza niż na przykład na Allegro. W Rossmannie 119, a na Allegro jakoś 200 zł, nie? Więc naprawdę spora różnica.
To są kosmetyki i czekoladki, tak?
I czekoladki, tak.
Czyli Only Bio i Wedel, czyli taka
Kompozycja.
kolaboracja. <laughs> I tu mamy tak, to dla Majusi Aisha kupiła, fajne.
Bransoletki.
Trzy można zrobić bransoletki.
Tak. Takie pieczątki.
Pieczątki w Steady, tak?
Tak.
Takie pieczątki można na przykład pisać list do Świętego Mikołaja i z tego korzystać, prawda?
Paznokcie świąteczne.
Paznokcie. Tak, Aisha też kupiła dla Mai różowe paznokcie, ale już Maja je wykorzystała.
Tak. Zgubiła.
<laughs> Zgubiła nawet, tak? Nawet zdążyła zgubić.
Tak. Lampki LED.
Aisha, marzyłaś, prawda? Tak?
Tak. Teraz będę miała piękny pokój. Takie świecące
To jest na występ, tak, który Aisha przygotowuje razem z przyjaciółmi, więc ona z tego będzie korzystała.
Toblerone.
No, powiesz to. Musisz to powiedzieć, żeby wszyscy słyszeli.
Toblerone?
Tak. Kto to będzie jadł? O to mi chodziło.
A, ja!
Całą rodzinę miałaś powiedzieć. Ej, powiedz to na głos, żeby nie było, że to ty cały to zjesz. Mów teraz!
Ja!
Mów!
Ja!
Nie!
Ja!
Albo ja zabieram.
Ja!
Mów!
Ja! Ja!
Kupiłam dla swojej kochanej rodziny.
Kupiłam dla swojej kochanej Aiszy.
Powtarzam. <laughs> Wiedziałam. Dobra, nie, słuchajcie, znając Aiszę, chyba ona się z nami podzieli.
Chyba.
Ale z roku na rok to się zmienia. Wcześniej ona była bardziej taka przyjazna, rodzinna.
Oszczędza. Oszczędna.
Nie. Okej, to jest naprawdę fajne. Później, słuchajcie, byliśmy jeszcze w innym sklepie i Aisha mówiła, o, może nie, może w ogóle zrobimy zwrot, ale słuchajcie, nie. Ja uważam, że ten kubek jest super.
Halo, Santa?
Super, prawda?
Halo? Halo?
<laughs> Aisha mówiła, że ona z tego będzie korzystała i będzie zabierała mój telefon, prawda?
Zabiorę ci telefon.
Da się?
Da się? Dlatego mój.
Nie będziesz korzystała z mojego telefonu, dawaj twój, twój. No dawaj już.
Dlaczego? Dobrze.
Później, jeśli twój nie będzie uszkodzony, no to...
To twój.
Tak.
Wiedziałam, że trzeba było wylosować Apple Store.
Jeśli ten będzie uszkodzony, tak? Telefon? Żeby od razu mieć nowy? Ta, jeszcze coś.
O!
<laughs> Ale to nie jest telefon, Aisha.
Teraz spróbujemy.
Może czekaj, może tak mocniej.
Zabieramy.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, dobra, jak coś...
Dobrze.
Nie, nie podniesie. Nie. Nie.
Chodź do mnie, chodź. No, działa. Czekajcie.
To będzie jak ta pułapka na muchy, że będą się przyklejały, wiesz? <laughs>
Chodźcie, chodźcie do mnie. Chodź.
O nie, taki niemiły, wiesz, w dotyku.
Mi się podoba.
Dobra, jeszcze będziesz to próbowała. Ja nawet nie wiem, co to jest. I to było jedno z pierwszych, co Aisha włożyła do koszyka. Jedna z pierwszych rzeczy.
Tak, ja chcę spróbować najpierw.
W jakim sklepie to kupiliśmy? W Action chyba.
Tak, co?
To jest kwaśne, tak?
Tak.
Dobra, to próbuj.
Wielkie Tornado. Tornado.
Tornado.
Tornado, tornado.
Tornado, tornado.
Próbujemy ten smak.
Co jest?
No. Dobra.
Wcale nie takie kwaśne. Może to dla mnie, bo ja lubię kwaśne. A wy lubicie kwaśne rzeczy? Spróbujmy jeszcze tą jagodę. To jest jagoda, a to była truskawka.
Mhm. I jeszcze jabłko, tak?
Tak, zaraz spróbujemy. To jest na żywo, bez cięć.
Mocniej musisz przycisnąć. No. Co było lepsze, truskawka czy jagoda?
Truskawka. Nie słuchaj się mnie.
<laughs>
To nie ja.
Aisha, uszkodziłaś podłogę chyba jak zawsze. Aisha, mówiłam ci. Zobacz, dziura.
To nie moja.
Prawda. Dziura, nie twoja, twoja. Od koszyka.
To nie ode mnie. Ona mnie się nie słucha. O, słucha się.
<laughs>
Nie słucha się. To.
Płótna. A dlaczego takie malutkie? Ogólnie Aisha dużo maluje i później jako prezent po prostu daje na przykład dla przyjaciół albo dla nas.
Mazaczki, takie metalowe.
Metaliczne.
Metalicznowe.
<laughs> To jest takie słowo metaliczne.
Nie.
Dobra, no...
Metalicznowe.
Czekaj, zaraz, zaraz, może jest po polsku. Markery twin. O, niech tak pozostanie, prawda?
Dobrze.
A, czyli podwójne, z dwóch stron.
No. McDonald's.
Te neonowe rurki, ale musisz to sprawdzić, tak? Później, czy one faktycznie są takie, jak ty zawsze kupujesz?
One są takie. Tak, one są takie.
Okej, dobra.
Cukiereczki moje ulubione.
Słuchaj, właśnie, słuchajcie, mi się przypomniało. Równo rok temu Aisha kupiła taką samą rzecz i ja wtedy powiedziałam, że to jak dla starszej pani.
Ale popatrz, jaki kolor, to nie jest
I ona nawet nie pamiętała, że ona coś takiego kupiła, ponieważ tego się szybko pozbyła. I równo za rok ona kupiła to samo.
tylko w innym kolorze i w kształcie.
Aisha, jak ty to robisz?
No, bywa, bywa.
Dobra, nie rób, nie.
Ale ładny jest.
<laughs> Dobra, idziemy dalej, lecimy. Kapcie. Nawet nie przymierzyłaś, wiesz, bo może nawet za małe będą. A jeszcze już nosi rozmiar 37.
Nie, ja sprawdzę. Ale ja znalazłam dobry rozmiar.
36, 37, więc nie wiadomo.
Dobrze, że wybrałam.
Okej, papier do pakowania.
Do występu potrzebny.
Ten ciastek jest przysłodki. Też był kupiony w Rossmannie, on jest słodziutki. Jedzonko dla Aiszy, dla Bobaska.
Dwie szminaczki.
Tak, pomadka dla Mai.
I pomadka dla mnie.
Aisha już wie, że jeśli <laughs> nic nie kupiłaby dla Mai, to byłaby awantura, prawda? Więc Aisha oczywiście zawsze stara się pamiętać o Mai, żeby później nie było problemu.
I jeszcze takie płatki pod oczy.
Mhm.
Takie dla Majusi i takie dla mnie.
Shrek, to jest fajne.
Mhm, super.
No.
A jeszcze od kiedy ty jesteś fanką Shreka, powiedz mi proszę.
Od momentu, kiedy obejrzałam 3 części.
Po raz 10, prawda?
Tak.
Okej. I to wszystko.
Tak? Nie jakoś mało, tylko
Zaczynamy jeść. Jeść, jeść.
Bye. Jeśli taki filmik Wam się spodobał i chcecie kolejny taki odcinek z mini koszyczkiem albo z inną rzeczą.
A tak, mamy, wiesz, nie mini koszyczek, tylko taki mini wózeczek przecież mamy. I jeszcze z nim nie nagraliśmy, prawda?
O.
I później jak będą święta też można, bo była czapka Mikołaja kiedyś i jeszcze coś można innego, prawda, zrobić?
Było jeszcze skarpeta.
Skarpeta, no to można coś też fajnego zrobić. Ale to już będą zakupy stricte świąteczne, prawda? Bo w zeszłym roku coś poszło nie tak. Ja pamiętam akurat.
A więc, jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia! Pa, pa!
Aisza, może teraz pokażemy, co było tutaj, tak? Czego nie wylosowałaś? Zobacz. Sephora!
Sephora.
I sklep zoologiczny, widzisz, był. A tu?
Half Price.
Też fajny. Tu? Apple Store też był.
Apple Store.
Tutaj. H&M. Tu. Lidl.
A, do Lidla i tak co tydzień jeździmy.
Tutaj. MediaMarkt. Też można było iPhone'a kupić, wiesz?
Ashon.
Mhm. Empik.
Epic.
Super, prawda?
No.
I Zara. A ty co wylosowałaś, Aisha? Ty naprawdę miałaś szczęście dzisiaj.
Bardzo szczęśliwa jestem. Mogłam tyle fajnego jeszcze wylosować, a tu... I zakupy zrobić na 2 stoliki, a tu też było fajnie.